Tak dużo nie, nie brakło, żeby do, dowieźli, żeby Pogoń dowiodła to zwycięstwo do końca. Ładne uderzenie w końcówce meczu Kaźmierczaka i wynik zakończył się jeden jeden. Szkoda, bo mieliśmy okazję jeszcze z kontry, żeby podwyższyć na dwa zero i byłoby po meczu. Nie udało nam się zdobyć tej kolejnej bramki i, i w rezultacie yy, yy, wynik remisowy.
Szkoda nam tych trzech punktów, bo, bo trzeba uznać to za porażkę, bo, bo wydaje mi się, że dobrze broniliśmy, dobrze przesuwaliśmy, strzeliliśmy bramkę na jeden zero. Rzut wolny i w sumie Śląsk gdzie nie zagraża nam jakoś tam z gry, strzela bramkę z całego fragmentu i to najbardziej boli, bo uważam, że zasłużyliśmy na trzy punkty. Jeżeli mamy sytuację na boisku rywala dwie trzy, to musimy je wykorzystywać, jeżeli chcemy przywozić punkty i zwycięstwa z wyjazdów. Niestety dzisiaj się nie udało.
Tak na pewno te dośrodkowania, yy, szczególnie tutaj z lewej strony Dudu, gdzie potrafi dokładnie tę tą piłkę w pole karne zacentrować i, i tu było groźnie. Dobrze, że, że to nie wpadło wcześniej, bo, bo byłoby ciężko. Szkoda, bo tak jak mówię, w osiemdziesiątej dziewiątej stracona bramka to, to na pewno boli.
Mówi się, że ten, na którym był faul, nie powinien strzelać karnego, to jednak podszedłeś i pewnie zdobyłeś bramkę.
Tak, cieszę się, bo, bo na pewno ten strzał był y, silny, ale pod poprzeczkę. Cieszę się z kolejnej bramki, szkoda, że nie dała nam trzech punktów.
Trener daje nam, dał nam wskazówki przed meczem, wspiera nas cały czas, także, także myślę, że, że jest okej.